Hej, cześć, witajcie. Z tej strony dziecko z czerwoną bluzką, czyli enKi, i to jest kolejny odcinek z INSIDE, czyli z wnętrza. Lecimy dalej. W poprzednim odcinku pożegnaliśmy miłe kurki, które nam pomogły przejść troszeczkę dalej. Niestety w tym błocie raczej by te kurki utonęły, biedne. Ale dobra. No cóż, lecimy dalej. Na razie wiemy tylko tyle, że nas ścigają jacyś źli ludzie. Coś wystaje skądś tej świni. Nie wiem, co to jest, chyba ogonek. Może żyje jeszcze? O Boże, żyje jednak! Nie! Boże! O, przeskoczyłem ją, dobra. Tak myślałem. Spadaj! Może ma... Zniszcz mi to. Chodź tu. Aha, dobra. A teraz ona tu przybiegnie. Jakie prosie! No. No. Jakie agresywne. Boże, czemu ono jest tak agresywne? Świnko. Pomóż mi tu wejść. Nie, Boże! A zginęło se. Jak ona zginęła? Jak ja zginąłem? Co ja mam tu zrobić? A, dobra, chyba już wiem. I hopa! Tu jakoś do tego. Nie wiem. O! To fajne przeskoczenie. No jakoś muszę tego dorwać to główienko, ale jak przeskoczyć tak wysoko? Może kontrol jakoś? Muszę użyć kontrola? Tam w ogóle są jacyś ludzie. W ogóle nie zauważyłem, że tu są ludzie. Tu też jest jakiś gościu, jakiś taki w ogóle... Ty, a może muszę powoli podejść do tej świni i wyciągnąć mu tego robala z dupy. O! O! No! Nie sądziłem, że to będzie tak wyglądać. Świnko, chodź. O Boże, biedna świnka. To jest dziwne. To jest 100 razy dziwniejsze niż całe to limbo. Świnko, stój tu. O! Ja chodzę tymi ludźmi tam z tyłu, ale bajer. Oni pospadają stamtąd jakoś, nie wiem, co ja mam robić. Nie wiem, ten u góry spadnie. A nie, dobra, jednak nie zginął se. O. We dwóch otworzą tego i mam teraz 4 ludzi, ale bajer. Podoba mi się to. Ej, ale ty wskakuj tu i trzymaj se. Nie wiem, co robię totalnie, ale...
Coś tu robię! Nie, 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 bo was przygniecie. Wy jesteście dobrzy w zombie i może jakoś was uratuję. Dobra, stójcie sobie tam. Chyba już chcę się odłączyć. Jak mam się odłączyć? Alt? Jakie się odłączyłem wtedy? O, dobra. Nie wiem, w jaki sposób ten się odłączyłem, ale papa. Ziomeczki, było miło. Hops na lampę. A jednak nie, na lampę. Myślę, trochę nogi połamane, ale cóż. Trudno. Lecimy dalej. Tu by się przydało tych niewolników, żeby mi to otworzyli. Słoneczko! W końcu trochę ładniej. Chociaż i tak brzydko, ale i tak ładniej niż wcześniej. Jakieś kolorki. Błękitu. Mhm. To jest więcej tych zombiaków jakichś. Nie wiem, tak jakby jakaś korporacja tworzyła zombiaków czy coś takiego. Wpakowywała ich do ciężarówek i później gdzieś będą pracować pewnie, czy coś w tym rodzaju może będzie. Ja już widzę ten łańcuch, już widzę, że to będzie jakaś zagadka. Tak, a ja tu widzę, że jeszcze tu jest jakiś guziczek. Nie, chyba, nie wiem, czy ja mam to nacisnąć, ale chyba nie. Ale fajnie on się wspinał. Czy ja słyszę znowu kurki? No dobra, myślałem, że muszę krzesłem jakoś wybić okno. Kurczaczki! Kurczaczki! A nie, to... No dobra, to wróbelki. No, takie wyglądało na takie leżące jakieś, czy coś jakby z nimi było, a to wróbelki. Widzę tutaj bardzo dużo rzeczy, gdzie mogłaby być jakaś po prostu zagadka zrobiona, ale na razie to wszystko omijam, nie wiem dlaczego. Tak więc może się wróćmy i tutaj jest jakieś coś, co mógłbym nacisnąć. Dobra, chyba wiem. Albo nie wiem. Huh.
Może to mi się przyda później. Nie wiem po co. Spróbuję doskoczyć tutaj stąd. No dobra, chyba wiem, co źle zrobiłem. Tutaj to trzeba odwrócić troszeczkę, żebym mógł doskoczyć do tamtego drewna. Teraz powinno być good. Good, good, super good. O Boże! Dobra. O kurde. No tak jakby wyglądało, że właśnie w taki sposób mam to zrobić. Hop. No, dobra, złapał się. Hop. Dobra. Tu kolejne wróbelki. A tu mam też... Już myślałem, że pod tym sejfem będą te ptaszki, nie? Up! Czy ja zginąłem? Chyba tak. Bo coś... Mój bohater się zachowuje jak galareta, więc prawdopodobnie tak. Dobra. Pyk. Czy już spadniesz? Ech. O. Spadamy. O Boże! Prawie spadłem. Dobra. Chyba tu nie mogę spaść. Chyba, żebym mógł, nie wiem. O! Czy mam tam iść? Ptaszki. Co to jest za miejsce? Żółty kabel. O, kolory. Tu będą ludzie znowu, którym będzie trzeba sterować. Ech. Dobra. A nie, oni są tutaj. O. Oni muszą oboje stanąć na tym. Tylko jak to zrobić? Nie mogę jakoś...
A, dobra, mogę. Sprytne. I teraz jakoś jednego zablokuję na tym i ich odległość się troszeczkę zmieni. Jeszcze trochę. Teraz powinno być ok. Dobra. Nie, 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 stójcie tam, gdzie staliście. Okej, dobra. Ciekawa zagadka. Co tam jest napisane? A I 0 N 3 albo 7. A10 N7. Nie wiem, czy to będzie do czegoś potrzebne. Ale bardzo ładnie jest to wszystko zrobione, to metro. Podoba mi się. O, nawiązanie z LIMBO, z tymi literkami może. I hopa. Nie, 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 nie! O! O! Jakiś secret mamy tutaj. Dobra, czy już będę wiedzieć, gdzie... Czy mamy iść gdzieś tam na dół? O, a nie do góry. Tu jest jakaś drabinka. Czy to jest secret? 1 na 14. To dużo tego trochę. Trochę tego dużo. Tam wcześniej też widziałem żółty kabel. Trzeba będzie patrzeć za żółtymi kablami i one może właśnie nas będą doprowadzać do takich właśnie kopuł czy czegoś. Nie wiem, co to jest. W każdym razie wygląda to, jakby to była po prostu jakaś znajdźka. A ja lubię znajdźki. O nie! No, Boże. Dobra, jednak coś się tutaj udało. Opa. Czy tam coś na dole jest jakiegoś... Tu jest ta rynna, tylko że ja nie wiem, czy ona jest tam dalej. Chyba wydaje mi się, że ona jest tam dalej. Tak, o! Wpadłem sobie do koszyka. No to nie, to dobranoc. <laughs> A tak jakby tam ten wózek był, jakby interakcję można było z nim jakieś coś, tak jakby faktycznie dało się tam spaść jakoś. Spróbujmy. Tu będzie coś, o co mogę? Nie. Nie wiem. To wygląda tak, jakby po tej rynnie się dało ten jakoś zjechać, ale nie wiem, w jaki sposób. Dobra. Nieważne, lecimy dalej. Tam mamy znowu tych ludzi, umarlaków. Ktoś nimi steruje. Tak jak my sterowaliśmy tamtymi. A ci ludzie na nas nie zwracają w ogóle uwagi. Tyle dobrze. Dobra.